Torty i czekolada. Czego można chcieć więcej? Zobaczmy, co porabiają nasi przyjaciele. Mega czekobalon. Robi się poważnie. Czyń honory. Tak. Ha? Ciekawe, kto odetnie wstążeczkę. Aha, wygląda na to, że Mel wygrywa tort. Tak! Niezbyt czysto, ale perfekcyjnie. Do dzieła, drogie panie. Niech rozpocznie się wyzwanie. A teraz torty! I czekoladowe jajka? Tylko jedno? Ha! To niezbyt wiele. Patrzcie na talerz Mel. O rety, rety. Będzie się świetnie bawić. Przygotuj dekorację, kochana. O, ten tort będzie idealny. Uff, wreszcie skończone. Spróbujmy. Tak, tak, wprost do brzuszka. Zróbmy to. Coś jest w środku. Nowy iPhone? O kurcze! Tutaj, Mel, weź to. Wow, nie wiedziałam, że masz aplikację konesera słodyczy. Wybierz dowolne smakołyki za pomocą tego magicznego telefonu. Myślę, że jesteśmy idealnie wyposażeni, aby zrobić najsmaczniejszy tort ever. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. <laughs> Nieźle, Jess. Uuu. Daj coś Mel. Okej. No to jedziemy. Proszę, panienko. Dzięki, Jess. Jej! I jeszcze jedna rzecz. Ha! Niezły dowcip, Jess. Dobrze wyglądasz, jednorożcu. Co dalej w menu? Torty. Wygląda na to, że Jess akceptuje ten rozmiar. Hihi. Meli też jest zadowolona. A teraz czas na dekoracje. Co to jest? Zakręć kołem i zdobądź tajemnicze dodatki. Tak! Pierwszy obrót za nami. Słodkie pianki dla Meli. A! Kwaśne rzeczy dla Jess. O nie! Żartujecie sobie? Ogórki na słodkim torcie? Ech, dobra. Wyzwanie to wyzwanie. Mel znów wylosowała słodkie. Ta dziewczyna ma niesamowite szczęście. Wspaniale, mm. właśnie tego było nam trzeba. Nie. Ostry sos? O rety. Biedna Jess. Idealny tort? Zrujnowany. Właśnie zdałam sobie sprawę, że ona będzie musiała spróbować tej potworności. Nie mogę na to patrzeć.
Ble! I ostre! Ach, Jess? Nie poradziłaś sobie z tą ostrością, co? Zaraz cię poskładamy do kupy. Dobrze? Um, Mel dobrze sobie radzi. Ech. Jess, jesteś cała. Dziewczyny, czas na dekoracje. Mel dostała pączki. Pisze się na to. Dostała wszystko, co najlepsze. O tak, mniami. A co dla Jessie? Wpadła na coś. Wyjmuje kredki i papier? Interesujące. Ale co jej da rysowanie słodyczy? No cóż, ufam jej. Jesteś bardzo utalentowana. Nie przestawaj. A teraz ostatni krok. Przywróćmy te słodycze do życia. Cóż, niedosłownie. A wiecie, o co chodzi. Patrzcie. Ha, nieważne. Bam! Idealny pączek i to z jej rysunku. Jesteś niesamowita. Jesteś wróżką, Jess. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś tak słodkiego. Nie ma sensu czekać ani sekundy dłużej. Zajadaj. Mel, ty też chcesz spróbować? Zobaczmy, czy Jessie zrobi coś dla nas. Tak, tak. Nie nakręcaj się za bardzo, Meli. Ciężarek? Nie, to jest za ciężkie. Jess! Ugh! Nie jesteście gotowe na kolejny smakołyk. Dokładnie tak. Megatort i krem w każdym kolorze, jaki tylko można sobie wyobrazić. Wow, wow, wow! To jest takie zabawne. A do tego bita śmietana. Jesteś niemożliwa, Jess. To wygląda fantastycznie. Pokrój go. Czas zajadać. Hi, hi, hi. A ta tęcza w środku? Coś wspaniałego. No dalej. Fantastyczne. Meli, no dalej. Ona ma inne podejście. Każdą warstwę pokrywa bitą śmietaną. O, podoba mi się ten pomysł. I nie zapomnij dodać trochę koloru. Jest niesamowicie skupiona. Ha! Skończyłaś? Mel? Mel? Co? Trochę mnie przeraziło to dzieło sztuki. Przecież to jest straszne! Może, ale tylko może ten strój szefa kuchni doda Mel trochę inspiracji. Wciąż możemy to naprawić. No dalej!
Wow! Mel! Nie wiedziałam, że masz taki talent. I nie, Jess, ty nie otrzymasz pomocy szefa kuchni. Masz, to jest bardziej w twoim stylu. Ha! A! O nie! Tort! Teraz na pewno będziemy potrzebować stroju szefa kuchni albo cudu. O nie! Okidoki! Czas na torty! Z dodatkiem czekolady? O tak, kochani, to jest najlepsze! Ślinka mi cieknie. Patrzcie na ten smakołyk. Niesamowita robota, Meli. Zobacz, co jest w środku. Puszyste ciasto ptysiowe. Jest takie niesamowite, na jakie wygląda. Mmm. Teraz weź gryza. Am, niam, niam. Jess, teraz ty. Hmm, Mel dostała większą nutellę. No cóż, zróbmy z tego jak najlepszy użytek. Co tam widzisz? Aha! Uuu, to złota moneta! I jest tylko jedna taka na świecie. Możesz za nią kupić wszystko, co tylko zechcesz. Wliczając w to całkowicie jadalne cukierkowe klejnoty. Jej! Zróbmy to. To musi być warte miliony. Niesamowite! Mel, patrz! Super! Ona też chce. Ale jak to zrobić? Co? Niegrzecznie! Ale Jess, wyglądasz przepięknie. Mel, myślę, że faktycznie zrobiłaś naszej dziewczynie przysługę. Plan B. To chyba nie działa w ten sposób, Meli. Gotowe? No dalej, dziewczyny. Mel dostała tęczowy tort. A Jess? Co tam masz? O kurcze! Na pewno przydałoby się go trochę poprawić. Przynajmniej możemy rzucić okiem na ten cudowny tort tęczowy. Smacznego, Melanie! Wow! A teraz spróbuj! Mmm! Okej, Jess. Czy coś jest w środku? Hmm... Jakiś pomysł. Ha? Nadszedł czas na trochę akcji z rurką, kochani. Ha! Ta dziewczyna to cukierkowy odkurzacz. Sprzątanie bez dodatkowych opłat. Nie ma za co. <laughs> Zajadajmy. Ha? Co ta dziewczyna robi? Ekstra! Mel zauważa, że jej słodycze zniknęły. Ugotujmy coś. Hmm? Cebula? Dziewczyno, mówimy tu o tortach. Co cebula ma z tym wspólnego? Hmm. I ten zapach.
O kurcze! To doprowadza biedną Jessie do łez. Co? Cukierki topią się od łez Jess? Nie płacz, Blondie. Może ten tort jest słony, ale wygląda super. Dzięki, Mel. Dziewczyny, lepiej żebyście były głodne, bo czas na burgery. I tak, burger Jess jest zrobiony ze słodyczy. Ta czekoladowa polewa będzie idealnie pasować. Fantastycznie. Smacznego! O rety! Ta pyszność należy do ciebie. O proszę, powiedz nam, jak to smakuje. dziesięć na dziesięć. Mel również ma ciekawą misję. Od czego w ogóle zacząć, gdy ma się takie jedzonko? Od keczupu oczywiście. Podoba mi się twój sposób myślenia, dziewczyno. Jess? Co z tym zrobisz? Mel jest gotowa na zajadanie. Ciesz się tymi kanapeczkami, póki możesz. Wygląda na to, że Jess dodała sody oczyszczonej do keczupu. A teraz... O rety! A? Czy keczup utknął? To się może skończyć tylko w jeden sposób. A? Jej! Ha! Ale to nie powstrzyma Mel. Nie ma mowy, nie ma opcji. Przedstawienie musi trwać dalej. Ha! Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie nam komentarze, co wam się podobało najbardziej. Okej, pa!